Natasza Pawluszenko. Natasza Pawluszenko urodziła się na Białorusi w rodzinie o polskich i ukraińskich korzeniach. Od 2005 roku prowadzi swoje atelier w Bielsku-Białej. Jest laureatką wielu polskich i międzynarodowych nagród, w tym Smirnoff Fashion Awards w 2001 roku, CPD Signatures Awards w 2002 roku i Oscary Mody w 2005 roku. Jej kolekcje były pokazywane w Polsce, Białorusi, Rosji, Czechach, Hiszpanii i Niemczech. Kolekcja Urban Fashion została wybrana najlepszym pokazem Fashion Week Poland 2011. W roku 2009 rozpoczęła współpracę z firmą Marbet Style. Jej męskie i damskie meble zostały wyróżnione w czasie paryskich targów Meuble Paris 2010. W 2011 zaprojektowała specjalną wersję Fiata 500 z okazji 90-lecia Fiat Auto Poland. Natasza Pawluszenko.
Kazimierz Czapla, znany aktor Bielskiego Teatru Polskiego, związany z naszym teatrem od 1974 roku, jedna z najlepiej rozpoznawalnych postaci bielskiej sceny. Laureat wielu nagród, Brązowy Krzyż Zasługi w 1988, Złoty w 1996, Zasłużony działacz kultury w 1984, Złota Maska 1984 i 1992, Czeski Literacki Fond 1987, IKAR za wybitną dotychczasową działalność. W 2010 roku został również odznaczony honorową złotą odznaką zasłużonego dla województwa śląskiego. W obecnym sezonie widzowie Teatru Polskiego mogą podziwiać Kazimierza Czaplę w spektaklach takich jak Proces, Mistrz i Małgorzata Story, Moje drzewko pomarańczowe, Królowie dowcipu, Testosteron oraz Żyd. Kazimierz Czapla.
Ksiądz Piotr Satkiewicz. Proboszcz parafii w Leśnej na Żywiecczyźnie, znany z szukania dawców szpiku i propagowania idei transplantologii. Od kilku lat w swojej parafii szuka dawców szpiku kostnego oraz namawia ludzi do wypełniania deklaracji gotowości oddania organów. Sam był kiedyś dawcą szpiku kostnego. Od kilku lat jego parafianie po niedzielnych mszach oddają też krew w rekordowych ilościach. W ciągu 12 lat współpracy z Regionalnym Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa w Katowicach do banku krwi jego parafianie oddali około 2,5 tysiąca litrów bezcennego leku, jakim jest krew.
Aż 427 mieszkańców parafii to potencjalni dawcy szpiku kostnego, z czego 4 osoby oddały szpik kostny, dając drugie życie 4 osobom chorym na białaczkę. W 2010 roku utworzył przy parafii w Leśnej bezpłatną wypożyczalnię łóżek rehabilitacyjnych dla osób obłożnie chorych. Był twarzą ogólnopolskiej społecznej kampanii billboardowej promującej transplantację. Nie zabieraj organów do nieba, tam ich nie potrzeba. Od 3 lat poprzez fundowanie stypendiów naukowych wspomaga uzdolnione dzieci. Jednym z nich jest Sebastian Niemczycki, najmłodszy w Polsce organista. Wspomaga dwoje dzieci z Wybrzeża Kości Słoniowej, które dzięki stypendium mogą się uczyć w szkole. Ksiądz Piotr Satkiewicz.
Jacek Rachel. Od 1998 roku pełni funkcję prezesa zarządu Beskidzki Dom Maklerski S.A. Jest ekspertem w dziedzinie inwestycji i doradztwa finansowego. W 1999 roku objął funkcję prezesa zarządu Domu Inwestycyjnego Magnus Spółka z o.o. Od 2007 roku jest członkiem Rady Nadzorczej Power Media Spółka z o.o. W 2006 roku został przewodniczącym Rady Nadzorczej Towarzystwa Funduszy Inwestycyjnych Satus S.A. We władzach Izby Domów Maklerskich zasiada nieprzerwanie od 2001 roku. Obecnie jest jedynym przedstawicielem niebankowego domu maklerskiego we władzach Izby Domów Maklerskich. Jego osobista aktywność oraz działalność domu maklerskiego BDM S.A. została dostrzeżona i nagrodzona w wielu rankingach i konkursach branżowych. Od grudnia 2010 roku spółka może posługiwać się przyznanym przez kapitułę konkursu Fair Play tytułem Przedsiębiorstwo Fair Play. Doceniona została transparentność i rzetelność prowadzonych działań. Jacek Rachel.
Maciej Gwóźdź. Karierę zawodową zaczął na trzecim roku studiów, razem z kolegą założył małą firmę, projektowanie, sprzedaż i montaż systemów zabudowy wnętrz. Po 3 latach przeszedł do TRW na stanowisko Human Resources Manager. Po kolejnych 3 latach powierzono mu zarządzanie działem produkcji, czym zajmuje się do dzisiaj. TRW Automotive jest liderem motoryzacji w dziedzinie bezpieczeństwa, produkując nowoczesne, aktywne systemy bezpieczeństwa, układy kierownicze, hamulce, układy zawieszenia, jak również zaawansowane systemy bezpieczeństwa pasażerów, poduszki powietrzne, pasy bezpieczeństwa, kierownice. W ramach swojej pracy zawodowej udało mu się stworzyć kilkaset miejsc pracy w Czechowicach-Dziedzicach, wybudować drugą fabrykę TRW na Podbeskidziu w Bielsku-Białej, gdzie zatrudnienie znajdzie kilkaset osób. Maciej Gwóźdź.
Ines Baturo. Artystka, fotografik, działaczka i organizatorka wielu ważnych imprez o charakterze fotograficznym. Wraz z mężem prowadzi znaną w Bielsku-Białej galerię fotografii B&B. Od 1992 roku prowadzą wydawnictwo Baturo, a w 2004 roku razem powołali do życia Fundację Centrum Fotografii, która realizuje w przyszłym roku już po raz czwarty Photo Art Festival. Społecznie przetłumaczyła z angielskiego na polski historię fotografii światowej Naomi Rosenblum, największa historia fotografii na świecie. Prowadzi darmowe konsultacje dla początkujących fotografów pragnących zaistnieć w galeriach sztuki w Polsce i za granicą. Społecznie zorganizowała parę plenerów fotograficznych oraz wystaw fotograficznych poplenerowych i pokonkursowych. Prowadzi szeroko pojętą działalność na rzecz promocji fotografii jako sztuki. Ines Baturo.